Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak można wykorzystać dynię we wnętrzu. To jesienny owoc, który może dodać uroku i ciepła każdemu pomieszczeniu. Zaczynamy od wyboru dyni. Najlepiej wybrać dynię o ładnym kształcie i kolorze. Pamiętajcie, że dynia powinna być zdrowa i bez żadnych uszkodzeń. Jeśli chcecie, żeby dynia przetrwała dłużej, warto ją wysuszyć. Możecie to zrobić, umieszczając ją w suchym i przewiewnym miejscu. Dynia to świetny materiał do malowania. Możecie pomalować ją na dowolny kolor, a nawet stworzyć na niej piękne wzory. Jeśli lubicie rysować, dynia może stać się waszym płótnem. Możecie narysować na niej różne wzory, a nawet stworzyć prawdziwe dzieła sztuki. Dynia z literami to świetny pomysł na dekorację domu. Możecie napisać na niej imię dziecka, nazwę domu lub po prostu ulubiony cytat. Dynia glamour z brokatem to idealny pomysł na dodanie blasku do wnętrza. Możecie posypać dynię brokatem lub pomalować ja farba z brokatem. Jesienne kompozycje z dyni to świetny sposób na stworzenie przytulnej atmosfery w domu. Możecie połączyć dynię z innymi jesiennymi elementami, takimi jak liście, szyszki, żołędzie i gałązki. Dynia z zielnikiem to oryginalny i ekologiczny pomysł na dekorację. Możecie umieścić w niej suszone zioła, kwiaty lub liście. Dynia z aplikacja to świetny sposób na dodanie jej indywidualnego charakteru. Możecie przykleić do niej różne materiały, takie jak tkaniny, papier, koraliki, guziki i wstążki. Mam nadzieję, że moje pomysły zainspirują Was do wykorzystania dyni we wnętrzu. Pamiętajcie, że najważniejsze jest, żebyście stworzyli COS, co Wam się podoba i co będzie pasowało do Waszego stylu. Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak można wykorzystać dynię we wnętrzu. To nie tylko jesienny symbol, ale także świetny materiał do tworzenia dekoracji. Zaczynamy od dyna akwarelowych. To prosty i efektowny sposób na dodanie koloru do wnętrza. Wystarczy pomalować dynię farbami akwarelowymi, a następnie umieścić je na półce lub komodzie. Można użyć różnych kolorów i wzorów, aby stworzyć unikalna kompozycję. Kolejnym pomysłem są dynie świeczniki. Wystarczy wyciąć otwór w górnej części dyni i umieścić w nim świeczkę. Można również wyciąć różne wzory w dyni, aby stworzyć bardziej oryginalny świecznik. Rzeźbione dynie to klasyczny sposób na dekorację domu na jesień. Można wyrzeźbić w nich różne wzory, na przykład twarze, zwierzęta lub abstrakcyjne kształty. Rzeźbione dynie można umieścić na ganku, na tarasie lub w salonie. Dynia może również zastąpić wiaderko na lód. Wystarczy wyciąć otwór w górnej części dyni i umieścić w niej lód. Dynia będzie wyglądać bardzo oryginalnie i nada charakteru każdemu przyjęciu. Dynie z wstaszkami to prosty i elegancki sposób na dekorację domu.
Wystarczy przywiązać do dyni wstążkę w dowolnym kolorze. Można również użyć kilku wstążek w różnych kolorach, aby stworzyć bardziej efektowna dekorację. Domki dla ptaków z dyni to oryginalny i praktyczny pomysł. Wystarczy wyciąć otwór w górnej części dyni i umieścić w niej drewniana podstawę. Domki dla ptaków z dyni można umieścić w ogrodzie lub na balkonie. Wózek z dyna, świeczników i wazonów to efektowny sposób na dekorację domu. Można umieścić na wózku różne dynie, świeczniki i wazony z kwiatami. Wózek z dyniami będzie wyglądać bardzo oryginalnie i nada charakteru każdemu wnętrzu. Rzeźbione dynie to nie tylko dekoracja, ale także świetny sposób na wyrażenie swojej kreatywności. Można wyrzeźbić w nich różne wzory, na przykład twarze, zwierzęta lub abstrakcyjne kształty. Rzeźbione dynie można umieścić na ganku, na tarasie lub w salonie. Dynie ze wstaszkami to prosty i elegancki sposób na dekorację domu. Wystarczy przywiązać do dyni wstążkę w dowolnym kolorze. Można również użyć kilku wstążek w różnych kolorach, aby stworzyć bardziej efektowna dekorację.